Cześć, siemano, taki szybki wstęp, w ogóle mega się cieszę, bo to jest pierwszy odcinek, który nagrałem z montażem i udało mi się zrobić V R-a, więc zapraszam do oglądania.
Ale jeszcze zanim zaczniemy ten odcinek, chciałem was poprosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji. No już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Ja oczywiście siemanko, z tej strony Rafał Kwier, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Udało mi się zrobić to z V R-em, ale może mi być trochę słabo, słuchajcie, może trochę słabo widok widać, bo jakby jak przed chwilą jak sprawdzałem, jak widać nagrywanie, to jakby jak patrzyłem w dół, to i tak patrzyłem do, do góry, więc... A, gdzieś mi upadł kontroler, halo. O, mam go. <laughs> Moje wpadki. Ym... Na czym to skończyłem? A tak, będę też jeszcze montować, więc pewnie będzie jest jakaś muzyczka w tle. Yy, próbowałem i jak patrzyłem się w dół, to i tak mi patrzyło do góry i będzie widać też... O, czekajcie, tylko zapnę i wam dokończę. <clears throat> A, dobra, ja sobie jeszcze słuchawki zapnę. Eee, jak patrzyłem się w dół, to patrzyło mi do góry i tak, i będziecie widzieć, będziecie widzieć też tu, tu gdzieś obwódki, tu, tu gdzieś będzie obwódka. Po drugiej stronie też, no niestety nie mogę nic z tym zrobić. Rozpoczynamy grę, pójdziemy sobie na jakieś, pójdziemy sobie na jakieś tryby. No zobaczymy. Po, pobawimy się, nie? To będzie taki luźny odcinek pierwszy z, z V R-a. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chcecie więcej, to piszcie w komentarzach, bo ja bardzo lubię na V R-ze grać tym moim. Bardzo fajnie. Traciłam mam grę, ale trudno. Jest nasza postać. Nie chcę nic wyjść mi z tego. Więc jesteśmy... Więc jesteśmy w grze. Więc tak wygląda moja postać. Jak będzie coś w tle, to sorry, ale mama, bo V R-a mam w głównym pokoju. W sensie mam w pokoju dziennym, o. Bo tam mam telewizor. W pokoju też mam, ale muszę mieć tu. W sensie tu, gdzie ja jestem. Więc tak wygląda moja postać. E, chodzenie na V R PlayStation jest trochę gorsze, bo nie ma się gałki, tylko tym środkowym przyciskiem trzeba tak. Bo na przykład tak sobie tak. Dobra, daj mi coś też, że mogę chodzić wolniej, ale nie podoba mi się to. Więc weźmiemy sobie wody. Weźmiemy sobie, poprawię sobie tego. Weźmiemy sobie wodę i na przykład możemy sobie... Na, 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 na. Chociaż w sumie tu nic nie ma.
Bottle Flip Challenge. Chociaż w tej grze nie wiem, czy to jest możliwe w ogóle. Prawie było. No i można też się pobić, chociaż tu tak śmiesznie działa, bo na komputerze to normalnie bije tą postać, a jak na przykład zrobię tak, to nic, a jak zrobię tak dopiero, powoli, no to tak jest, to jest upośledzone na tym PlayStationowym V R-ze. Oczywiście nie bijemy, to jest family friendly. To jest mój my friend. Można też sobie coś w tej grze pomalować, ale chyba każdy zna tą grę. Jeżeli nie, to to jest taka gra, tak jakby Rec Room to jest darmowa gra na Steamie i na PlayStation, gdzie można grać ze znajomymi lub samemu, ale fajnie jest grać ze znajomymi, można sobie grać różne tryby. O, dobra, tu się aktywuje czat, muszę wiedzieć. Chociaż nie wiem, czy, czy będę gadał w ogóle w tej grze. Czy tutaj do was będę mówił, ale nie wiem, czy będę mówił do jakichś ludzi w grze. O! Widzisz to, zrób to przybliżenie, jak mi się uda. Wow. Yy, gąbka. Gąbka. Skill. Gąbka skill. Ale musimy ją wziąć, bo muszę to zmazać. Muszę się pochwalić trochę moim niemieckim, który trochę umiem, bo był ostatni spra- ostatnio sprawdzian, więc by przydałoby się coś wiedzieć, więc spróbuję coś napisać po niemiecku. No kurde, muszę się trochę odsunąć.
No w sumie chyba... Nie, no
Jak ktoś rozumie niemiecki, to może to przetłumaczyć. Albo dać do tłumacza i przetłumaczyć to na polski. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam mały pokój, więc
Niech tam poliżę. Niech tam poliżę, jak on poliże, to mamy rzeczy w tym.
brat tam gra w Minecrafta. Więc jak będzie coś słychać, no to wiadomo. Przepraszam, ale nie mogę teraz tam pójść i tego, no w sumie to mógłbym.
Ty, ktoś boksy wywalił.
O dobra, mama już zamknęła drzwi, dobra, dzięki. Kooperacja z mamą. No i możemy sobie rysować na przykład ludzika, zaraz pójdziemy na jakąś grę. Idealny mi ludzik wyszedł akurat. O, aż muszę screenshota zrobić.
Dziękuję. Że screenshot musiałem zrobić, bo pięknie wyszedł, więc go sobie zostawiamy, ale i tak się zmarzę, bo idziemy na gry. Idziemy na gry, czyli pójdziemy sobie do Rec Center od razu. Więc idziemy. Ja ogólnie jest, jest bardzo dużo gier, które było grywane na YouTubie kilka lat temu, ale nie wiedziałem, że mogę nagrywać na V R-ze, więc może nagram i będę spóźniony o jakieś cztery lata. No, ostatni film z tego chyba na YouTubie widziałem z jakiegoś dwa tysiące szesnastego, siedemnastego, więc no. Załadowało chyba. Chciałem sprawdzić, czy sk- no nie, słuchawka mi wypadła. Co to jest za starter pack? Tego nigdy nie widziałem w tej grze. Yy, a, tokeny i tak dalej, to nie, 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 nie. O, dziękuję. Dobra, idziemy sobie, to są ludzie, cześć, cześć. Idziemy. To są questy. Questy nie chcemy za bardzo.
I challenge you to one v one in any Rec Room original of your choosing.
I N C. Magiczne drzwi? Co to jest? Tego nigdy nie widziałem.
No.
E, muszę się cofnąć.
Why?
Sonic Paintball. Nie. O, o właśnie, akurat jak jest, jak już było paintball, to pójdziemy sobie na paintball. Czemu nie? Dobra, tylko sobie zamówimy wodę. Proszę wodę. Dziękuję. Dobra. Idziemy. Chciałbym paintball, ale paintball V R. O. Paintball V R public. Yy, będę się musiał teleportować niestety. Nie będę mógł chodzić. Żeby nie było, że ludzie, którzy chodzą normalnie i nie czują nie, nie czują się źle i nie robi im się niedobrze, żeby nie mieli przewagi.
Red flag dropped. Red flag taken.
Mamy zdobywanie flagi. No pewnie mogliby zrobić też inne tryby z tego. Co my... A to jest nasz. Dobrze wiem, o co w tej grze chodzi. O, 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 coś... Oj, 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 tak, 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 tak.
Blue team scores.
Dobra. No tata wchodzi do domu, więc go będę musiał wyciąć. Więc będzie widać cięcie.
Red flag taken.
Uciekamy.
Daj spokój.
Dobra, to będziecie mieli jakieś urywki z tego, jak gram. Taki, taki szybki, krótki odcinek chcę zrobić. Nie żeby trwał jakoś cholernie długo. Ojej, ojej. Nie wiem, czy to mnie też zabija, ale wolę nie sprawdzać.
Flag. Flag.
Wybrałem nam flagę z kubańca. Pewnie gdzieś bokiem tu będzie przychodził. Tam na stówę przychodzi. No jasne. No. Dawaj tą flagę.
Flag returned.
Chyba ci się nie udało. Jakoś strasznie niski był. No nie! Umarłem. Mogę coś tu piszą ludzie? Nikt nie, nic, nikt nie, nikt nic nie pisze. Dobra, jeden padł.
Zaraz ja posprzątałam.
Dobra. Dobrze, że są pozytywni ludzie w tej grze.
Taki zielonkawy był. Wzięłam to, ta satynowa farba jeszcze była w szafie, to ją użyłam do końca.
Dobrze, że są przyjemni ludzie w tej grze.
Jeszcze pronto poprzenoszę? Gdzieś trzysta, ja mam dwieście pięćdziesiąt.
Tarcza.
Red flag taken. Red flag taken. Flag dropped.
Uciekamy, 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 uciekamy.
Red flag dropped. Flag
Nie! Nie, oby jej nie odebrali, oby jej nie, do... nie, nie no, odbierze ją, kurde.
Ach. O, sorry. Nie wiem, co mam mówić. O, następny odcinek może będzie z F NAFa. Dobra, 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 dobrze. Drugi pistolecik. Dziękuję bardzo.
Bo na ten już dwa wiadro szafa robię by byli kiełbasy.
Gdzie oni są?
Shield. I'm literally a berserker.
Dawaj go, dawaj, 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 dawaj. No kurde.
Shotgun. The boom.
Powinien mieliście zobaczyć, czy nie ma jakiejś akcji. Wszystko okaże.
Dobra, padnął. Super, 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 super. Dobra, dostał przez tarczę. Wygrywamy dwa zero. Czyli dopiero się masz rozpoczął, jak dołączyłem. Smacznego, tata. Jak dostaniesz granatem, to sorry, ale rzucam bombami. Jak go trafię, to to będzie hit. O. Nie ja, ale... Ale ktoś, to też jest dobry znak. Nie, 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 nie trafię. Dobra, on, kurde, trafił mnie.
Got him.
Nie odzywam się, bo się próbuję skupić bardziej. No i łatwo. Nie, dobra, nie, nie będę tymi złymi ludźmi, co mi łatwo.
Surrounded. Blue team scores.
O nie. To by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.